Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, założymy sobie dzisiaj nowy zbiorniczek e, dla krewetek na nowym moim tutaj regale. E, powoli muszę zakładać, mimo że mam inne zajęcia i nie zawsze mam tak czas, żeby przysiąść i nagle wszystkie założyć, ale po troszkę, po troszkę będziemy, będziemy sobie zakładać. Podłoże, słuchajcie, Maflora Light, nie wiem, czy pamiętacie, firma Rotala ma podłoże, które się nazywa Maflora i z tej jakby z Maflory ma podłoże Light i podłoże Intense albo Intenso. Pokażę Wam mały update'ik, jak wygląda zbiornik na tym podłożu Light, który zakładaliśmy.
Dobra, tu jest ten zbiorniczek, który zakłada-, zakładaliśmy na podłożu Maflora Light. Tutaj są krewetki Crystal Red.
To było pierwsze podłoże. Nigdy nie miałem tego podłoża Maflora, więc też nie chciałem nie wiadomo jakich krewetek wpuszczać. Więc wpuściłem takie krewetki, no jeżeli coś by się wydarzyło, to jakby nie byłoby mi tak bardzo szkoda. Więc wrzuciłem tutaj krewetki Crystal Red. Po zalaniu jakiś czas temu było pięć sześćdziesiąt P H. Teraz wsadziłem pompę, sondę P H i pokażę Wam wynik, wynik P H, jaki jest na podłożu Maflora Light. pięć czterdzieści osiem, pięć pięćdziesiąt, tak to mniej więcej się przedstawia. I tutaj słuchajcie, nie wiem, czy będzie widać, ale zobaczcie, że krewetki zaczęły się mnożyć. W sumie od razu, jak tutaj wpuściłem troszeczkę tych krystali, to krewety bardzo szybko zajajczyły. No i teraz widzicie, że tych maluchów trochę się pojawia. O tutaj, nie wiem, czy jak przybliżę, czy będzie je widać. No te maluchy gdzieś wszędzie są. Tu na roślinkach, tam w głębi, zobaczcie sobie łażą. E, maluchów jest sporo, e, powoli zaczynają, zaczynają wychodzić, więc wydaje mi się, że może to być, słuchajcie, jakaś, jakaś alternatywa, jeżeli ktoś na przykład nie jest miłośnikiem, tak jak ja, podłoża Master Soil, e, a szuka i szuka gdzieś tam różnych innych podłoży i kombinuje, to myślę, że można się pochylić, słuchajcie, na podłożu, na tym podłożu Maflora i słuchajcie, zobaczyć, nie? Jak to będzie, zobaczcie. Te maluszki gdzieś tutaj wszędzie śmigają, na szybkach sobie siedzą, o. Widzicie? O, tutaj też jest na szybce z przodu. No i tych samic, i tych samic z jajami, słuchajcie, też troszkę, troszkę biega. Więc wydaje mi się, że tutaj y, będzie tych maluchów sporo za jakiś czas. Więc fajnie, nie? Nie słyszałem, słuchajcie, nigdy wcześniej o tym podłożu. Przedstawiciele, y, przedstawiciele y, jakiejś tam firmy byli właśnie u Trzmiela i zostawili, i zostawili im to podłoże Maflora.
I zostawili im to podłoże właśnie w wersji light i wersji intense, czy intenso jakoś tak. No i ja, że tak powiem, stwierdziłem, że wezmę, nie będę ryzykował tego intenso i wezmę podłoże w wersji light. I wziąłem to podłoże w wersji light, no i na razie, słuchajcie, jestem bardzo zadowolony. Krewetki, które mogą nosić jajka, to wszystkie chyba noszą. Maluchów naprawdę jest, naprawdę jest sporo, nie? Tutaj na, na podłożu widzicie, że w kilku miejscach sobie łażą te maluchy i ich troszkę jest, ale tam w głębi i tak dalej, naprawdę jest ich, naprawdę jest ich dużo, nie? Te maluchy są wszędzie. A to mówię, a to dopiero chyba jedna albo dwie samiczki, dwie samiczki wypuściły, wypuściły te młode, więc wydaje mi się, że no, można się nad taką maflorą pochylić, tym bardziej, że trzylitrowy worek kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych, więc można sobie na testy, na testy kupić i spróbować. Tak mi się, tak mi się wydaje. No i to, słuchajcie, jest Maflora Light.
I z racji, słuchajcie, że tamta Maflora na razie jest wszystko w porządku. Nie wiem, jak to będzie długo i tak dalej. P H jest naprawdę zadowalające. Teraz, e, teraz P H, jak jeszcze chwilkę sonda poleżała, jest pięć czterdzieści, więc jest naprawdę fajnie. Jestem zadowolony z tego, co widzę na tym podłożu, jak się krewetki rozwijają, jak rosną, że maluchy się pojawiają, maluchy rosną, więc to jest dla mnie bardzo ważne. Więc kto jak kto, ale ja oczywiście muszę sprawdzić dla Was to podłoże, którego wcześniej nie sprawdziłem, więc zamówiłem sobie podłoże Maflora. Maflora i to jest Intense, o, Intense, a nie Intenso. E, e, Intense. I jestem ciekaw, e, czym się różni to podłoże, czy będziemy mieli jakieś, jakąś różnicę w P H zbiornika, jeżeli chodzi. Bo z tego, co czytałem i z tego, co się dowiadywałem jakby u źródła, bo znamy się jakby tutaj z osobami, które to podłoże wypuściły, więc jakby P H i tak dalej powinno być bardzo podobne. To Intense, Intense jest bardziej bogate. Bardziej bogate podłoże, więcej ma związków mineralnych, różnego rodzaju dodatków dla roślin i tak dalej, i tak dalej. Ale P H wydaje mi się, że powinno być zbliżone do, do tego podłoża light, Maflora, no ale jak, słuchajcie, nie sprawdzimy, nie przekonamy się, to nie będziemy wiedzieć, nie? Więc weźmiemy jeden ze zbiorniczków. Wydaje mi się, że tutaj u góry mam taki zbiorniczek. Odpalimy go na podłożu właśnie tym Maflora. trzy litry na taki zbiornik, wydaje mi się, że wysypię. I zrobimy sobie to na filtracji. Pewnie standardowy udżecik. Udżecik trójeczka, żeby to tak było standardowo. No dobra, więc zmienimy tutaj ustawienia i zaraz bierzemy się za założenie.
No i dobrze, na stole garażowym jeszcze nie zakładałem zbiorników.
<laughs> Więc musi być ten pierwszy raz. Pewnie mnie zapytacie, Chopin, czemu wybierasz Maflorę i inne wynalazki? Przecież masz tyle A D Amazonii złotej, co pokazywałem na Facebooku. No tak, macie rację, tylko że ja A D Amazonię traktuję bardziej jako podłoże takie testowe. Mam dwa zbiorniczki zalane, wydaje mi się, że wystarczy. Jeszcze jeden worek wykorzystam do innego projektu. Też wam o tym opowiem za jakiś czas. Ja tam, wiecie, nie jestem jakoś do podłoży przywiązanych. Bardzo lubię Master Soila. Już wam mówiłem to wiele razy, jestem zadowolony. Wiem, jak na tym zakładać, jak prowadzić zbiornik. Więc jakby nic innego by mi nie było potrzeba, ale z racji tego, że lubię sobie testować, zawsze lubiałem testować nowe rzeczy, kombinować. Traktuję to jako hobby, więc to jest część dalsza mojego hobby, a obiecałem wam, że ten regał, który tutaj założymy, to będzie takim regałem testowym, gdzie będziemy testować różne inne nowe podłoża albo jakieś inne, nie wiem, rozwiązania, filtracje i tak dalej, żebyśmy mogli się przekonać, co i jak się prowadzi. Dobra, weźmiemy tą maflorę, zobaczymy ile, zobaczymy ile tutaj się zmieści tej maflory. Chciałbym wykorzystać cały ten worek, bo jakby nie mam pomysłu, co dalej z tą maflorą robić. No, ale zobaczymy, ile tu się zmieści. Podłoże nie jest jakieś, słuchajcie, super ciemne. Jest takie lekko brązowawe, bym powiedział. Nie jest to czer, chain, czerń, czerń, tak jak jesteśmy przyzwyczajeni na przykład w Dark Soilu, nie? No ale dobra. Wsypmy. Dobra, wsypiemy sobie pół worka z półtora litra. Zobaczymy. Może być za mało troszkę. Kurde, no chciał czy nie chciał. Chyba mi zostanie tego podłoża trochę. Chyba że zrobimy trochę grubszą. Zobaczmy, dobra, wsypmy całość. Wsypmy całość, trzy litry. Zobaczymy, ile to tu będzie. Też nie będzie tragedii chyba. Z dwa, dwa i pół centymetra. Będzie dłużej, najwyżej troszkę dojrzewał zbiornik, ale to, to nic. No dobra. To mamy, to mamy. Teraz co? Jakich bakterii byśmy tutaj użyli? Ostatnio używaliśmy Shrimp Bacter na Adzie, więc idę do szafki, zobaczę, co ja tam mam takiego. No dobrze, mam otwarty produkt Multipowder. Nie chcę, wiecie, wszystkiego otwierać. Mam jeszcze, mam jeszcze e, Bionitro i tak dalej, ale rozsypiemy sobie Multipowder. Wystartujemy na Multipowderze.
Będziemy zakładać, słuchajcie, niebawem, o, trochę więcej mi się nabrało, ale to są dwie łyżeczki, dwie łyżeczki na dwadzieścia pięć trzydzieści litrów zbiornik, więc tutaj akurat w sam raz nie będę przesadzał. E, też muszę Wam od razu powiedzieć, że do takich bakterii jak Multipowder, Bionitro czy Shrimpbacter jestem o tyle przekonany, że wiem, że to nie zmienia nam parametrów. Jak mogliście się przekonać, na, jak oglądacie mój, e, mojego Facebooka, czy nawet shorty na, fej-, na YouTubie, to tam mogliście zobaczyć, jaka jest różnica w pH, e, na tym samym podłożu, ale używając różnych bakterii. Na przykład pod, e, bakterie M K Breed troszeczkę mi pH podniosły w zbiorniku, co się powoli stabilizuje i opada, e, bo po prostu no, taka jest konstrukcja tego produktu, że takim bazowym produktem, takim nośnikiem, e, tego produktu jest po prostu coś, co nam podnosi, podnosi pH. No tak to sobie oni tam wymyślili. Z czasem to powinno nam wszystko, e, wrócić do normy. Tutaj wiem, że Multipowder nie zmienia pH, wiem, że jest to sprawdzony produkt. Zasypaliśmy Maflora, daliśmy Bionitro, otworzymy sobie funkielnówkę, filterek Udżecika. On tu będzie pasował jak znalazł, nie? To już przetestowane. O, udżecik. No i tyle.
No dobra, słuchajcie, zbiorniczek postawiłem na... O. Zbiorniczek postawiłem na regale. Będzie stał w tym miejscu. Bombki są przyszykowane do hamburgów, ale to do innych projektów. Zobaczcie, jakie mam fajne gąbki do hamburgów, ale to będziemy robić e, kiedy indziej. Nie, nie dzisiaj. Dzisiaj, słuchajcie, lampka jest taka. W tych górnych zbiornikach tak będzie. Z racji tego, że tutaj mam regał, mam taką belkę, nie mam za bardzo jak dać podłużnej belki, bo się nie zmieści. Więc tu będą tylko dwa zbiorniki, to takie lampeczki po prostu tradycyjne, jak do kostek się montuje, będą zamontowane.
Tutaj Wam pokażę jeszcze, bo cały czas mam sondę podpiętą w Maflorze Light. Zobaczcie, jakie pH jest. I tak się, słuchajcie, ustabilizowało. pięć trzydzieści, pięć trzydzieści dwa mniej więcej.
Tak to, tak to słuchajcie, wygląda. Ale pokażę Wam jeszcze jedną rzecz nową u mnie na hodowli.
Otóż słuchajcie, na hodowli wylądowała nowa, duża, fajna beczka. dwieście sześćdziesiąt pięć litrów wody. Wcześniej mieliśmy stówkę, niecałą. Mamy dwieście sześćdziesiąt pięć litrów, kupiona w Obi. I tutaj z tego miejsca muszę pozdrowić pana z Obi. Nie pamiętam imienia pana, chociaż pan się przedstawiał.
Ale bardzo dziękuję za pomoc w zakupie tej beczki. Historię powiem Wam szybko. Zamówiłem beczkę, cena w porównaniu, w porównaniu z, z Allegro, beczka normalnie dwieście dwadzieścia, beczka inna, którą ja wcześniej zamówiłem, kosztowała stówę. Zamówiłem na Obi, pan do mnie zadzwonił, powiedział, że niestety tej za stówę nie mają, bo ostatnia sztuka ekspozycyjna jest w takim sobie stanie. I ja z nim rozmawiam, mówię, że szkoda i tak dalej, bo mi jest potrzebna, a pan mi mówi, a potrzebuje pan do akwarii? I ja, słuchajcie, zdębiałem, bo nigdzie nie napisałem, że potrzebuję do akwarii i tak dalej. Okazało się, że pan mnie po głosie poznał, że jest moim widzem, ogląda mój kanał na YouTube. Powiedział, że bardzo mi miło i mi załatwi beczkę taką, żebym był zadowolony i w takiej cenie, żebym był zadowolony. Nie będę mówił o szczegółach, ale bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam pana z Obi. Świetna beczka, duża beczka. No i no spoko, bardzo, bardzo dziękuję. Zrobiłem jeszcze jedną rzecz, szybko wam pokażę. Na dole beczkę postawiłem na takim kawałku yy, spinionego, mocno zbitego, to się, nie, nie pamiętam jak to się nazywa, to jest styropian, ale taki mocno zbity. Yy, postawiłem i dużą robotę mi to zrobiło, bo normalnie jak ta beczka stoi przy drzwiach garażowych na kaflach, strasznie od kafli ciągnie zimno i woda mi się w beczce ochładzała do siedemnastu stopni. A teraz jak stoi na tym styropianie, spokojnie mam w beczce dwadzieścia stopni, nie muszę podgrzewać grzałkami beczki, więc zawsze oszczędność w prądzie, prawda? Wodę mam już, słuchajcie, przygotowaną dwieście czterdzieści mikrosiemensów, bo będę robił też dzisiaj podmiany, więc wodę mam i tą wodą sobie zalejemy teraz naszą, naszą kostkę. No dobra, i niech, słuchajcie, to się napełnia. Wszystko mamy zamontowane, lampka, e, grzałka, wam nie mówiłem o grzałce. Grzałka, mam kilka takich grzałek kupionych. E, tanie grzałki w Trzmielu możecie kupić. E, chińska produkcja, o, się odkleiła, bo wody jeszcze nie ma, więc przystawki tak na sucho to nie bardzo. E, fajna konstrukcja, kabel zasilający trochę krótki, termostat w miarę dokładny, aczkolwiek mając tych grzałek około dwadzieścia sztuk czy dwadzieścia pięć na hodowli, e, więc termostaty różnie trzeba wyregulować. Najlepiej się przejść dobrym, sprawdzonym termometrem po zbiornikach, zobaczyć jak to wygląda i tak ustawić termostat, żeby było ok, bo niektóre ustawicie na dwadzieścia dwa i trzyma dwadzieścia dwa, a niektóre na przykład, żeby było dwadzieścia dwa w zbiorniku, trzeba ustawić dwadzieścia trzy, nie? Także no tutaj trzeba mieć to na uwadze, ale fajne, tanie grzałki. Mam ich tutaj kilka, bo do kolejnych projektów będą mi e, potrzebne. Woda, wąż, niech teraz spokojnie się to nalewa. Wąż przedłużony, zrobiony już tak jak trzeba. E, no, teraz powolutku zalewamy i widzimy się za chwilę. W międzyczasie, jak tutaj się nalewa Woda do tego zbiornika. Pokażę Wam zbiorniczki te na dole na Adzie, które były zakładane nie tak dawno. Taki szybki update'cik, żebyście wiedzieli, jak to się prezentuje. Zobaczcie, zbiornik M K Brit na podłożu tak naprawdę nic się nie dzieje. Na tych elementach dekoracyjnych mm, troszeczkę możemy biofilmu zaobserwować. Zobaczcie, są minimalne, minimalnie pokryte elementy biofilmem, ale na przykład dalej w dalszym ciągu. Zobaczcie, jak fajnie wygląda zbiornik na podłożu Ada Amazonia, ale na bakteriach Shrimp Bacter. Zobaczcie, że tutaj cały czas mamy całe podłoże pokryte biofilmem. Patrzcie. Nieźle, nie? Założymy sobie jeszcze kilka zbiorników na Shrimp Bacter, ale to następne jakieś zbiorniczki. Tak to się, słuchajcie, prezentuje. No dobra, wracamy do naszego zbiornika. Tu jeszcze chwila, niech się nalewa. Jak zalewamy wodę, pokażę Wam, e, jaką mamy tutaj przewodność. O, taka jest przewodność. Teraz dobrze widzicie u mnie z beczki dwieście trzydzieści cztery. Taka woda leci. Taką wodę leję też do podmian, więc też będziemy widzieli za jakiś czas, jak tutaj się parametry zmienią, co tutaj się wydarzy, ile to podłoże podniesie. Za kilka dni Wam zrobię pewnie update na, u mnie na Facebooku, na którego serdecznie zapraszam. Tam pokażę pewnie jakieś zdjęcie albo jakiś urywek filmu nagramy, żeby Wam pokazać, jak tutaj się zmienia przewodność, jak to podłoże wpływa na, na przewodność. No i dobra, moi kochani, woda, woda nalana, grzałka ruszyła, jak widzicie, światełko się pali, dwadzieścia dwa stopnie, dwadzieścia trzy jest ustawiona, filterek pluska, co widać, filterek też, też działa. Co sobie zrobimy jeszcze, co bym chciał zrobić, to sprawdzimy sobie pH, jakie jest w tym zbiorniku. Sprawdzimy, słuchajcie, sondę, poczekamy chwilkę, zobaczymy, e, jakie pH tutaj się pojawi. Powinno być mniej więcej pięć siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, do takiego poziomu powinno to, powinien to pH spaść, bo tak mniej więcej mam wodę w beczce, nie? Jakieś pięć siedemdziesiąt jest pH, więc tyle powinniśmy, tyle powinniśmy mieć. Później z czasem oczywiście będę jakieś update'y, update'y robił, żeby wam tutaj pokazać, jak się ten zbiornik prezentuje po jakimś czasie. Sprawdzimy sobie przewodność, ile nam wzrosła i sprawdzimy sobie pH, jaki mamy poziom powiedzmy po tygodniu, więc zachęcam do, do śledzenia mojego fanpage'a na Facebooku Szopens Shrimps. Tam się wszystkiego, wszystkiego dowiecie. I tam będę robił takie szybkie update'y, wiecie, z telefonu, jakieś zdjęcie, coś, żeby wam pokazać, żebyście też wiedzieli. Światła nie będę palił w tym zbiorniku. W tym zbiorniku, słuchajcie, nie będzie palone Temperaturkę może zwiększę do dwudziestu czterech stopni, zobaczymy. I tak się to będzie, słuchajcie, prezentowało, nie? Tak mniej więcej będzie ten sobie zbiornik dojrzewał. Dosyć długo, mi się nie śpieszy, nie mam ciśnienia, że szybko tutaj muszę coś wpuszczać. Niech sobie spokojnie on dojrzewa. Ja Was będę o wszystkim informował. Podłoże trzy litry pięćdziesiąt pięć złotych, nie ma tragedii. Spokojnie z takiego trzylitrowego e, zalejecie sobie dwie jakieś kostki, więc też tam wydaje mi się, że można się pochylić i przetestować, nie? No dobra, słuchajcie, więc to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli film Wam się podoba, to oczywiście rączka, łapa w górę. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli jakikolwiek komentarz zostawicie, bo to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Kanał się fajnie rozwija, coraz więcej subskrybentów, coraz większa oglądalność, więc bardzo, bardzo mi z tego względu jest miło, że, że e, lubicie to, co robię, że oglądacie to, co robię. Dziękuję bardzo moim wspierającym i trzymajcie się. Cześć, cześć.